Moi drodzy, piknik w Lubartowie rodzinny, ekopiknik ekolubartowski dobiega końca. Ja chciałem złożyć wyrazy wdzięczności dla wszystkich, którzy się zaangażowali w organizację tego pikniku. Bardzo dziękuję przedstawicielom marszałka Jarosława Stawiarskiego. Dziękuję panu marszałkowi Michałowi Mulawie za to, że osobiście nas odwiedził. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi Kowru, panu Markowi za to, że był z nami. Bardzo dziękuję także wszystkim pracownikom Starostwa Lubartowskiego, którzy wspierali i wzięli na siebie ciężar organizacyjny tego pikniku. Dziękuję wszystkim mieszkańcom. Pokazaliśmy, że serce mieszkańca powiatu lubartowskiego to serce Słowianina, otwarte, gościnne. Pokazaliśmy to, co w nas najlepsze. Dziękuję bardzo.